Żeby przepowiedzieć Państwu o wizerunku przedsiębiorcy w social mediach, jak budować zaufanie i profesjonalny obraz online. Bardzo często słyszę, nie, Pani Paulino, ja pracuję lokalnie, nie potrzebuję, żeby mnie ktoś w internecie widział. Ale drodzy Państwo, prawda jest taka, że marka osobista, którą budujemy, budujemy od dzień dobry. Chwilkę powiem, kim jestem. Nazywam się Paulina Stankiewicz, tak jak się przedstawiałam, moją pasją jest po prostu rozwijanie kobiet i pomaganiu, pomaganie w wyjściu z chaosu dotyczącego social mediów, ale także dotyczącego marketingu. Zgłaszają się także do mnie mężczyźni. I chodzi o to, drodzy Państwo, żebyśmy sobie uświadomili, czym jest marka osobista. Jeff Bezos y, powiedział, że marka osobista jest to to, co, po, co powiedzą o tobie ludzie, jak zamkniesz drzwi za sobą. A ja bym dodała, jak zamkniesz drzwi i otworzył twojego Facebooka, twojego LinkedIna, twojego Instagrama, bo pierwszym źródłem wiedzy, gdzie ludzie szukają e, informacji o przedsiębiorcy, jest właśnie internet. E, Proszę, podnieście rękę ta osoba, która ma Facebooka. I czy są to Facebooki prywatne? Ręka w górę. A firmowe? Zobaczcie, drodzy Państwo. I tam szukają Was klienci. To jest Wasze źródło klientów. I bardzo ważne jest, że jeżeli macie profile własne na Facebooku, na Instagramie, na LinkedInie, nawet na TikToku niektórzy przedsiębiorcy przecież działają, żeby one miały rozsądną strukturę. I o tym będę chciała Państwu dzisiaj powiedzieć. Będziemy rozmawiali o pięciu takich krokach. Pierwszym krokiem będzie profil, będzie zdjęcie profilowe, będzie bezpieczeństwo, będzie spójność i będzie sprzedaż. Moja prelekcja postaram się, żeby nie trwała dłużej niż piętnaście minut, ale żeby ona wniosła dla Państwa wartość, wiedzę, którą potem wykorzystacie. Bo to, z czym ja się spotykam od kilku dobrych lat, to jest to, że my tak naprawdę byśmy chcieli, żeby przez media społecznościowe przychodzili do nas klienci, ale my w ogóle nie wiemy, jak się za to zabrać. A najlepiej zabrać się po prostu od podstaw. Podstawową rzeczą jest profil. Profil to jest nasza wizytówka. To jest to, co my pokazujemy w social mediach. Profil nie może być śmietnikiem. Profil nie może być bazą ogłoszeń naszych sąsiadów, kuzynów, koleżanek, kolegów. I bardzo ważne jest, żebyśmy, jeżeli jesteśmy przedsiębiorcami, nasz profil pilnowali, żeby on był spójny, tak jak my chcemy pokazać go światu. Bo pamiętajcie, że to, co my pokazujemy na social mediach, to tak naprawdę my decydujemy, co my pokazujemy. Nie nasi sąsiedzi, nie nasze koleżanki, nie nasi znajomi, to my decydujemy, co chcemy tam publikować i to od nas zależy, jak ten profil będzie działał. Czasem warto zrobić porządek, poczyścić różne rzeczy, a potem dodawać to, co jest zgodne z waszą, z waszą wizją i zarówno jeżeli chodzi o profil prywatny, jak i profil firmowy. Bardzo ważne jest też, jeżeli macie profile prywatne, które i jesteście ze społeczności lokalnej, gdzie ludzie wiedzą, kim wy jesteście, żeby ten profil odpowiadał na takie trzy bardzo ważne pytania. Na pytanie, kim jesteś, tutaj macie na slajdzie, chyba, boję się, na, pierwsze pytanie, kim jesteś? Drugie pytanie, czym się zajmujesz i dlaczego warto ci zaufać? To są trzy pytania kluczowe i taki post powinien się pojawić na każdym waszym profilu.
Profilu na medium społecznościowym, jakim jest Facebook, jakim jest Instagram, żeby ludzie wiedzieli, co ty w ogóle robisz na tym Facebooku, na Instagramie, po co ty w ogóle możesz im się przydać, bo mm, ludzie lubią wiedzieć, po co mają oglądać twój profil, a jeżeli oni będą wiedzieli, że udostępniasz Krysię, Zosię, Marysię, Zeno, Genowefę, Józefa, Zenka, to oni się gubią w ogóle, co ty w ogóle tam chcesz, co ty potrzebujesz, czy, czy szukasz klientów, czy ty chcesz sprzedawać, czy ty po prostu jesteś ogólnodostępną bazą e, usług informacyjnych i tablicą ogłoszeń. Musimy zadać sobie pytanie przede wszystkim, po co nam te media społecznościowe? Czy my chcemy, żeby one były naszą wizytówką i żeby przyciągały nam klientów i jeżeli ktoś wchodzi na nasz profil, żeby wiedzieli, co tam mogą, co, na co mogą liczyć, co mogą dostać. Drugie, zdjęcie profilowe. Pierwsze wrażenie robi się raz. I prawda jest taka, że zdjęcie profilowe, jeżeli chodzi o przedsiębiorców, powinno być zrobione estetycznie, ładnie. Powinno być to zdjęcie niesezonowe, nie na zasadzie, że jestem w czapce narciarskiej i właśnie zjeżdżam na nartach, a jest lato, środek lata i no nie, może nie mamy teraz upału trzydzieści stopni. To nie jest dobre zdjęcie profilowe dla przedsiębiorcy, drodzy Państwo. Przedsiębiorca powinien mieć ładne zdjęcie zrobione przez fotografa. Jeżeli nie mamy funduszy na to, żeby zainwestować w fotografa, warto dobry telefon, dobre naświetlenie i kogoś, kto ma smykałkę do zrobienia zdjęć. Może być to osoba, która jest początkującym amatorem fotografem, może to jest być ktoś z rodziny, ale ważne, żeby to zdjęcie oddawało to, kim wy jesteście. Nie może być, nie możecie być na tym zdjęciu z nosem na kwintę i po prostu naburmuszeni, zmęczeni, zdziwieni, w ogóle po co mi to zdjęcie. To powinno być zdjęcie, które przyciąga waszych odbiorców, na którym jesteście uśmiechnięci. Najlepiej też yy, przygotować się do tego zdjęcia w jakiejś dobrej atmosferze. Często fotografowie proponują dodatki energetyczne, tak to nazwę, żeby te zdjęcie jednak było takie spokojniejsze, z luzem, bo czasami się spinamy przy, tym, przy robieniu zdjęciu. Przy robieniu zdjęcia. Zdjęcie też powinno budzić zaufanie potencjalnego klienta. I ja wiem, że może sobie Państwo myślicie, a nie, ja mam profil prywatny, mam tylko dla najbliższych znajomych i oni tam nic, to, to sama, sama rodzina i najbliżsi znajomi. Ale ta rodzina i ci znajomi mają potem znajomych znajomych. I chodzi o to, że poczta pantoflowa to jest najlepsza sieć marketingowa, jaka tylko istnieje. Ale trzeba dobrze zadbać o to, żeby wiedzieli, co mają o nas mówić, jak mają mówić i żeby wiedzieli, co mają powiedzieć na nasz temat. A jak będziemy mieli chaos, będziemy mieli natłok różnych informacji na naszych profilach, to nawet nasi znajomi w końcu zagubią się, to czekajcie, to on jest stolarzem, czy on po prostu zbiera grzyby w lesie i z tych grzybów potem robi przetwory i on je sprzedaje. Ludzie potrzebują czystych, klarownych informacji. Kolejną rzeczą bezpieczeństwo. Drodzy Państwo, podnieście rękę w górę ta osoba z Was, która ma logowanie do portali społecznościowych dwuskładnikowe.
Super. Ja wytłumaczę, czym jest logowanie dwuskładnikowe. Dwu-, logowanie dwuskładnikowe jest niezbędne, szczególnie jeżeli prowadzicie Państwo firmę. Chodzi o to, że bardzo często, proszę też powiedzcie mi, czy mieliście jakieś w ciągu ostatniego roku informacje na Messengerze, Ania, weź mi wyślij blikiem kod blika. Są włamania bardzo często na konta. I mam żywy przykład koleżanki, której brat nabrał się na takie coś, bo miała dziecko chore i dostała blika. Słuchaj, stoi pod bankomatem, została informacja, stoi pod bankomatem, weź wyślij mi kod, bo potrzebuję pieniędzy, potrzebuję pieniędzy. I ten jej brat wysłał pieniądze, a to nie ona wysłała, tylko haker. I logowanie dwuskładnikowe jest niezbędne do tego, że jeżeli z jakiegokolwiek innego miejsca będziecie chcieli się zalogować na swego Facebooka, na swego Instagrama, do poczty Google'a, to Was zapyta es em esem, WhatsAppem, Messengerem, Messengerem, WhatsAppem, mailem, czy wy to wy i wy wtedy potwierdzacie. I dzięki temu wasze konto jest bezpieczniejsze, a odzyskać konto i potem dobry wizerunek, bo często też hakerzy zmieniają nam zdjęcia na całkiem niekoniecznie etycznie zgodne, tak? Odzyskać potem dobry wizerunek jest bardzo ciężko, więc bardzo ważne jest to logowanie dwuskładnikowe. Silne hasła dla każdej platformy. Ja wiem, że nam jest wygodniej mieć aniołek jeden, dwa, trzy, cztery, pięć do każdej platformy, przykładowo teraz mówię, tak? Ale chodzi o to, żeby każda platforma, każde logowanie było troszeczkę inne, zmieniało się, bo hakerzy są sprytni. Osoby, które chcą pozyskiwać konta i dane skąd, są sprytni. A teraz wiecie, drodzy Państwo, tak naprawdę niezwykle cenną informacją są dane do przedsiębiorców, dane do znajomych, bo to jest żywy organizm, który może potencjalnie od nas coś kupić. Są nawet informacje sprzedażowe. Słuchajcie, sprzedam grupę, dwadzieścia pięć tysięcy osób zaangażowanych w grupę zamkniętą, kwota taka i taka. I normalnie ludzie handlują tymi danymi, mimo tego, że osoby, które są na tej grupie, wcale nie podjęły takiej decyzji, że one pozwolą sobie na sprzedanie tych danych. Więc też, drodzy Państwo, uważajcie, na jakich grupach zamkniętych, facebookowych, na jakich portalach jesteście. Warto zrobić sobie taki porządek z tym, raz usiąść i zrobić i potem mieć naprawdę spokój. Bo to, żebyśmy my byli bezpieczni, jest niezwykle, niezwykle ważne, bo my oprócz informacji na Facebooku, informacji na naszych mailach, mamy często pozapisywane w wiadomościach sami do siebie, czy wiadomościach do rodziny, na przykład hasło, jakiś PIN. Uważajmy na to, co komu wysyłamy, ale przede wszystkim, jeżeli nie macie hasła dwuskładnikowego, bardzo Wam polecam założyć hasło dwuskładnikowe. To się robi w kilka minut, ale bardzo pozwala Wam spać spokojnie. Kolejnym elementem jest spójność treści. Jeden styl, jeden przekaz. Jeżeli macie różne platformy, publikujecie na różnych platformach społecznościowych, na przykład na Facebooku, na Instagramie, skupiamy się na tych dwóch platformach, to jeżeli to ma być profil Was jako przedsiębiorcy, który prowadzi już jakąś firmę, bardzo ważne, żeby były Podobne kolory marki, podobne informacje się przekazywały, przemycały, pojawiały się tam, żeby to nie były takie, wiecie, rozbieżności strasznie duże. I potraktujcie media społecznościowe jako, kiedyś były kramiki z informacjami, co kto sprzedawał na przykład z ogłoszeniami, w gazetach pojawiały się ogłoszenia. Potraktujcie media społecznościowe troszeczkę jak taki kramik z ogłoszeniami, ale jeżeli jest napisane czysto i klarownie, co ty oferujesz, to ludzie wiedzą, co, ty, co od ciebie mogą dostać i mogą cię polecić po prostu dalej. Jeden język komunikacji, jeżeli komunikujemy się do osób dorosłych, to nie mówimy, oj, moja królewno złota, przepraszam cię najmocniej. No to, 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 to musimy wyważyć, do kogo, do kogo my chcemy mówić. Spójność wizualna, o czym mówiłam, i zapamiętywalność, i rozpoznawalność. Chodzi o to, że jeżeli nawet będzie te zdjęcie, o którym mówiłam chwilę wcześniej, ładne, spójne, to ważne, żeby te zdjęcie profilowe, słuchajcie, drodzy Państwo, było wszędzie. Na Facebooku takie same, na Instagramie takie same, na Google'u, na Gmailu, żeby było też podłączone takie same, że tam, gdzie się pojawiacie, żeby pojawiało się to same zdjęcie. Chodzi o to, żeby was ludzie zapamiętali. I dlatego tak ważne jest, żeby to zdjęcie było zrobione dobrze i żeby ono się obiło ludziom o oczy. Żeby ludzie zapamiętali wzrokowo, okej, dobra, ta pani to zawsze lubi zielony, to, to będzie ta pani, tak? A ta pani zawsze w żółtym, a ta pani zawsze w różowym, a ten pan zawsze ma granatowy garnitur, ale ma kolorowe krawaty, a ten pan zawsze jest ładnie ubrany, ale ma kolorowe, eleganckie skarpetki. Tak? Czasami, tylko wiadomo, skarpetek nie widzimy na zdjęciu profilowym, ale tak pod kątem wizualnym, jeżeli pojawiamy się jako przedsiębiorcy. Kolejny etap, sprzedaż jako efekt zaufania. Drodzy Państwo, jeżeli chodzi o wizerunek nas jako przedsiębiorców w mediach społecznościowych, social mediach, bardzo ważne jest też komunikowanie, że my coś sprzedajemy, o ile sprzedajemy, prawda? I nie ma takiej sytuacji, że kupią od nas od tak. Ludzie muszą nas poznać, muszą, muszą ludzie nam zaufać, muszą nas polubić, poobserwować, a dopiero potem od nas będą kupować. Bo bez tych czynników wcześniejszych człowiek sam sobie, może tak wiecie, czasem może kupi, ale raczej to się nie zdarza, bo ludzie teraz na tłoku różnych branż, wielorakości informacji, jakie dostajemy przez media społecznościowe, w telewizji, w radiu, wybierają, selekcjonują, co kupują i od kogo kupują. I to jest niezwykle ważne, żeby budować z tymi naszymi klientami w social mediach, zarówno jeżeli to jest profil prywatny nasz, jak i profil firmowy, żeby budować z nimi więzi, relacje. Bo jeżeli oni was polubią, jeżeli oni wam zaufają, poobserwują was i zobaczą, że wy faktycznie mówicie logicznie, dowozicie informacje, które obiecaliście na czas, to oni wtedy zaczną u was kupować. I to jest bardzo, bardzo ważne. I dziękuję bardzo za zaufanie. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to ja jestem do dyspozycji.
Dziękuję również. Dla, dla tych z Państwa, którzy chcieliby na przykład bardziej pogłębić temat dotyczący budowania marki osobistej w social mediach, w następnym tygodniu będę prowadziła szkolenie online pięć kroków do skutecznej marki osobistej. Także będziemy przechodzić przez etapy chaosu związanego z social mediami do marki osobistej spójnej, więc zapraszam serdecznie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo Paulince Stankiewicz za tą prelekcję, jakże ważną. Ja o tym logowaniu dwuskładnikowym dowiedziałam się zupełnie niedawno, a wiem, jako, jakie ono jest ważne. Pozwólcie, że teraz wystąpię z prezentacją Powiatową Służbą Biznesu trzysta czternaście. Wybaczcie, bo